Jeśli chodzi o pakiet platynowy, pakiet platynowy jest to najwyższy pakiet, jeśli chodzi o naszą ofertę. Zaczyna się w kwocie trzystu złotych indywidualnie, w kwocie firmowej, jeśli chodzi o biznes, czyli cztery pakiety wzwyż, jest to sto trzydzieści dziewięć złotych. Także naprawdę cena jest korzystna, także jak najbardziej polecać. I w pakiecie platynowym mamy, moi drodzy, dostęp już do wizyt profesorskich. Jest aż czterdzieści zabiegów rehabilitacyjnych w ciągu roku. Oczywiście wykaz tych zabiegów również macie opisany w pakiecie szczegółowym, także dla tych bardziej szczegółowych i wnikliwych zapraszam do, do lektury. Jest aż ich czterdzieści zabiegów. Dodatkowo mamy, mamy wizytę u psychologa i psychiatry. Jest to też naprawdę przy wysokiej, najwyższej jakości, w konkurencyjnej cenie. Także naprawdę pakiet platynowy jest to prestiż wynikający z posiadania właśnie najwyższego pakietu. Dla pakietu platynowego zmieniliśmy kartę pacjenta, jest ona znacznie spersonalizowana. No, oczywiście dla niezależnych partnerów, czyli współpracowników, które posiadają indywidualny pakiet platynowy, mamy dodatkowe korzyści i profity, ale oczywiście o tym dowiadujecie się w poniedziałkowych webinarach, jak i również na szkoleniach. Także